Nie planowałam zostać długo. Naprawdę. Cały tydzień przemykałam przez mokre ulice małego miasteczka pod Lublinem, które pachniało jesienią i niedopitym espresso. Wszędzie wilgoć, ślady po kałużach, ludzie w kapturach. Na tamtą imprezę zaciągnęła mnie koleżanka z pracy, Magda. Mówiła, no chodź, tylko na chwilę, poznasz fajnych ludzi. A ja, jak idiotka, dałam się namówić. Nie wyglądałam jak ktoś, kto wychodzi w sobotni wieczór. Ciemna bluza oversize, znoszone dżinsy i trampki, które przeżyły więcej koncertów niż ja miłości. Włosy związałam w niechlujny kok, zero makijażu. Zero planu. Wiedziałabym wtedy, że ten wieczór wszystko zmieni, może bym się przygotowała. Ale nie wiedziałam. Dom, w którym odbywało się spotkanie, pachniał mokrym drewnem i kadzidłem. W rogu grała cicha muzyka, kilka osób śmiało się przy stole, ktoś coś gotował. A on stał przy oknie. Wysoki, trochę nieporadny. W dłoni trzymał kubek z napisem Kazimierz Dolny, perła Wisły. Herbata. Nie piwo, nie wino. Czarna herbata. Patrzył gdzieś w przestrzeń, a kiedy odwrócił głowę, nasze spojrzenia się spotkały. Nie uciekłam, choć chciałam. Niezłe buty, powiedział po chwili, kiedy przechodziłam obok. Wygoda ponad wszystko, C O? Styl to umiejętność wyglądać dobrze, nawet kiedy się nie starasz, odpowiedziałam, nie zatrzymując się. Dziesięć minut później siedzieliśmy razem w kuchni. Okazało się, że nazywa się Tomasz, pochodzi z Torunia, a do Puław przyjechał uczyć biologii w liceum. Mówił spokojnie, ale ja bardziej słuchałam jego tonu niż treści. Jego dłonie były duże, ciepłe, z delikatnymi żyłkami, które przesuwały się, gdy obracał kubek w palcach. Na nim lniane spodnie i luźny sweter w kolorze piasku. Chodził boso po kafelkach i to właśnie mnie rozbroiło. Rozmowa toczyła się naturalnie, o podróżach, o tym, że nie potrafi żyć bez zapachu mięty, o starych domach w Kazimierzu. Kiedy wszyscy wyszli na balkon zapalić, zostaliśmy sami. On nalał mi herbaty z miodem i dodał kilka suszonych owoców jarzębiny. Dla równowagi uśmiechnął się. Siedział naprzeciwko, światło lampy odbijało się w jego oczach. W pewnej chwili dotknął mojego kolana, niepewnie, przypadkowo, ale wystarczyło. Przez całe ciało przebiegł prąd. Nagle poczułam każdy szew w swoich dżinsach, każdy włos na karku, każdą cząstkę powietrza między nami. Kiedy wyszliśmy na zewnątrz, padała mżawka. Odprowadzę cię, powiedział cicho. Szliśmy obok siebie, nie rozmawiając. Kroki rytmiczne, ramiona blisko.
Czułam jego ciepło, choć nie dotykał mnie bezpośrednio. Pod klatką zatrzymał się. U ciebie pewnie ciepło i pachnie kawą, rzucił półgłosem. Raczej kotem i przypaloną zupą, odpowiedziałam. Uśmiechnął się. I zanim pomyślałam, co robię, on nachylił się i pocałował mnie, nie w usta, tylko w policzek. Potem w szyję, lekko, przez tkaninę bluzy. Jakby chciał tylko sprawdzić, jaki mam zapach. Nie było w tym pośpiechu. Tylko cisza. A ja, stojąc w tej ciemnej bramie, uświadomiłam sobie, że nigdy wcześniej nie czułam się tak prawdziwa, w trampkach, z potarganymi włosami i starym stanikiem pod bluzą. Masz miękki materiał, szepnął, muskając palcem ramię. To len? Bawełna, odpowiedziałam. Naturalna, jak ty lubisz. Nie pocałowaliśmy się. Po prostu przytulił mnie czołem do szyi, a ja zamknęłam oczy. Zatrzymał się czas. Kiedy wszedł do taksówki, powietrze jeszcze długo pachniało jego herbatą i skórą. W nocy dostałam wiadomość. Śpisz? Jeśli nie, wypijmy jutro poranną herbatę. Mam swoje zioła. Obudził mnie dźwięk dzwonka. Była niedziela, dziewiąta rano, a ja wciąż w piżamie, cienkiej, prawie prześwitującej koszulce i starych welurowych spodenkach, w których zwykle piłam kawę z kotem na kolanach. Za drzwiami stał on, Tomasz. W jednej ręce termos, w drugiej papierowa torba. Pachniał świeżym powietrzem i mięta. Dzień dobry. Nie śpisz? Zapytał, uśmiechając się cicho. Przyniosłem herbatę z moich ziół. Wpuściłam go. Wszedł na palcach, jakby bał się obudzić ściany. Jeszcze nie zdążyłam nawet umyć włosów. Mruknęłam, chowając kosmyk za ucho. Nie szkodzi. Wyglądasz jak wczesny poranek, odpowiedział z uśmiechem. W kuchni zaparzył herbatę, tymianek, melisę, suszone skórki jabłka. Wszystko podpisane drobnym pismem na papierowych torebkach, przewiązane sznurkiem. Patrzyłam, jak jego dłonie pracują, spokojnie, precyzyjnie. Jakby każdy ruch miał sens. Usiadłam na taborecie, podciągnęłam nogi, a on przesunął się bliżej, by sięgnąć po filiżanki. Jego klatka piersiowa musnęła moje ramię. Pachniał czymś czystym, jak pranie suszone na wietrze. Zamknęłam oczy tylko na sekundę, ale ta sekunda trwała wieczność. Wiesz, że to niebezpieczne tak pachnieć o poranku? Szepnęłam. Zaśmiał się. A ty wiesz, że to niebezpieczne siedzieć tak, boso, z rozczochranymi włosami i udawać, że to przypadek? Zarumieniłam się.
To nie był flirt, to była gra napięcia, której oboje nie umieliśmy przerwać. Siedzieliśmy potem na parapecie, z kubkami gorącej herbaty. Słońce przeciskało się przez zasłony, zostawiając plamy światła na naszych dłoniach. Tomasz opowiadał, jak uczy uczniów rozpoznawać kierunki świata po mchach i jak zawsze nosi przy sobie suszony liść dębu na szczęście. Ja śmiałam się cicho, dotykając jego ramienia, i nagle poczułam, że coś między nami zmienia się nieodwracalnie. Zauważył bransoletkę na mojej kostce. Ładna, powiedział, pochylając się. Jego palce delikatnie musnęły moją skórę, jakby sprawdzały, czy to naprawdę sen. Nie było w tym pożądania, tylko czułość. Fetysz delikatności. On nie chciał mnie rozebrać, chciał zapamiętać każdy szczegół, sposób, w jaki oddycham, jak zerkam w bok, jak odgarniam włosy. Potem wstał nagle. Chodź ze mną. Na dach. Tam światło jest lepsze. Na dach? Powtórzyłam, niepewnie. Zaufaj mi. Weszliśmy po skrzypiących schodach. Stary zamek na klucz, który ledwo się obracał, zapach kurzu i wiosny. Kiedy wyszliśmy, Lublin był jak żywy obraz, czerwone dachy, dym z kominów, odległy dźwięk dzwonów. Usiedliśmy na krawędzi. Tomasz zwiesił nogi, ja zaraz obok. Wiatr rozwiał mi włosy, a on patrzył na mnie tak, jakby widział coś, czego sam się bał dotknąć. Ujął moją dłoń, rozplótł palce. Masz zimne ręce, szepnął. Nie mogę tak zostawić. Przyłożył je do swoich ustęp, pocałunek był powolny, bez pośpiechu. Nienamiętny, tylko głęboki, jak przysięga. Nie chcę, żeby to było przypadkiem, powiedział. Czyli co? Chcesz wracać do mnie codziennie, jak po herbatę? Zapytałam, próbując ukryć drżenie głosu. Nie. Chcę wracać jak do powietrza, bez którego trudno żyć. Wtedy wszystko zamilkło, ptaki, miasto, nawet ja. Czułam tylko jego dłonie, ciepłe, pewne. I po raz pierwszy od dawna pomyślałam, że może właśnie tak zaczyna się coś prawdziwego. Dwa dni później dostałam od niego wiadomość głosową. Jego głos był niższy, spokojniejszy niż zwykle. Tam, za Nałęczowem, jest las, który wiosną śpiewa. Ludzie mówią, że drzewa tam szepczą. Jedźmy.
Tylko my. Kropka. Nie wiedziałam, czemu się zgodziłam. Może dlatego, że głos Tomasza brzmiał jak obietnica spokoju. Stałam o siódmej rano na przystanku, z plecakiem i swetrem przewieszonym przez ramię. Na mnie długa spódnica z wysokim stanem, cienki golf w kolorze śmietanki i brązowe botki. Pod swetrem koronkowy stanik, nie dla niego, dla siebie. Podjechał starą, zieloną niwą. Otworzył drzwi od strony pasażera, jak w starym filmie. W środku pachniało miętą, sosną i lekkim benzynowym dymem. W drodze nie rozmawialiśmy prawie wcale. Radio grało cicho, stare polskie piosenki. Patrzyłam na jego dłonie na kierownicy. Czasem łapałam się na tym, że śledzę każdy ich ruch. Im dalej od miasta, tym spokojniej. Gdy zatrzymaliśmy się na leśnym parkingu, powietrze było ciężkie od zapachu mokrej ziemi. Weszliśmy w głąb ścieżki. Słońce przesączało się przez korony drzew. Czasem odwracał się, by podać mi rękę, gdy trzeba było przejść przez przewrócone pnie. W pewnej chwili potknęłam się. Naprawdę, niespecjalnie. Złapał mnie za talię. Jego dłonie były mocne, pewne, ale niezaborcze. Zatrzymał mnie przy sobie, nie od razu puszczając. Wszystko w porządku? Zapytał cicho. Tak, tylko liście. Uśmiechnęłam się, choć serce waliło jak szalone. Nie cofnął rąk od razu. Stał za mną, prawie dotykając włosami mojej szyi. Słyszysz? Szepnął. Las rzeczywiście szeptał. Ptaki, wiatr, liście. A między tym jego oddech. Czułam, jak jego dłonie przesuwają się po moim brzuchu przez cienką tkaninę swetra. Nie agresywnie. Delikatnie. Jakby badał kształt wspomnienia. Zamknęłam oczy. Nie było w tym nic wulgarnego, a jednak każdy dotyk zapalał we mnie małe światło. Kiedy odwróciłam głowę, nasze policzki zetknęły się. Poczułam zapach miodu i trawy. Jego głos brzmiał niżej. Wyglądasz, jakbyś należała do tego miejsca. Zsunęłam botki i stanęłam boso na mchu. Zielony dywan był miękki, chłodny. Zaczęłam śmiać się cicho. A ty? Należysz tu? Tylko jeśli ty też. Odpowiedział. Usiadłam, poprawiając spódnicę, która lekko rozłożyła się wokół mnie. Tomasz przyklęknął obok, dotknął materiału palcami. Masz słabość do tkanin, C O?
Zapytałam z uśmiechem. Może, odparł. Do tego, jak reagują na dotyk. I do zapachu skóry po deszczu. Jego palce ślizgały się po fałdach spódnicy, jakby chciał nauczyć się ich na pamięć. Nie spieszył się. Nie chciał więcej. Tylko być blisko. Potem usiedliśmy na mchu. Ja z głową na jego piersi. Słuchałam bicia jego serca, a on mojego oddechu. Przez chwilę świat był prosty, łagodny. Tylko my i las. Kiedy zaczęło kropić, nie ubrałam się. Deszcz był ciepły, cichy. Włosy przykleiły mi się do twarzy, a Tomasz zgiął kurtkę i zarzucił mi ją na ramiona. Z termosu nalał mi herbaty, podał. Patrzył długo, nie dotykając. Masz inne oczy, kiedy milczysz, powiedział. Jakby w środku ktoś inny oddychał. Nie odpowiedziałam. Wzięłam jego dłoń, przyłożyłam do policzka. I w tym prostym geście było więcej niż w setkach słów. Lato przyszło nagle, duszne, ciężkie, z powietrzem, które stało w miejscu jak zupa. Okna otwarte, firany poruszały się ledwie. Tomasz wyjechał na tydzień. Miał praktyki terenowe z uczniami pod Białymstokiem. Zostawił mi notatkę. Nie tęsknij. To tylko kilka dni. Zbieram historię drzew. Początkowo było nawet przyjemnie, cisza, herbata, wieczorne spacery po rynku. Ale potem dni zaczęły się rozlewać. Słońce zachodziło powoli, a ja łapałam się na tym, że wciąż patrzę w telefon, jakby od tego zależało powietrze, które wdycham. Nie pisał. Nie dzwonił. Przez pięć dni nic. W głowie słyszałam głos Magiedy. Mężczyźni są jak prąd. Jak nie płynie, to się przepalił. Ale ja nie wierzyłam. Nie Tomasz. Nie on. Szóstego dnia przyszedł S M S. Przepraszam. Musiałem pomyśleć. Te dwa zdania sprawiły, że w środku coś się we mnie zwinęło. Nie ból, pustość. Jakby ktoś odkręcił korek i spuścił powietrze z mojego serca. Nie odpisałam. Wieczorem zrobiłam herbatę, tę samą, tymianek i jabłko. Bez smaku. Zdjęłam bransoletkę z kostki, wyprałam spódnicę, złożyłam ją równo w szafie. Jego filiżanka, ta ulubiona z napisem Kazimierz Dolny, powędrowała na najwyższą półkę. Tam, gdzie trzyma się rzeczy, których nie wolno wyrzucać, ale nie można używać. Minął tydzień. Deszcz padał prawie codziennie, ulice paczniały lipą i benzyną.
Zrezygnowana, wróciłam z pracy, z mokrymi włosami i w starym szlafroku. Kiedy zadzwonił dzwonek, pomyślałam, że to listonosz. Otworzyłam. I zamarłam. Tomasz. Ta sama koszulka, ten sam kubek w dłoni. W drugiej bukiet, dziki, nieudolny, z polnych kwiatów, maków, rumianku, z kłosami zbóż. Wyglądał na kogoś, kto wrócił z podróży dłuższej niż tydzień. Oczy zmęczone, ale ciepłe. Nie powiedziałam nic. Po prostu odeszłam do kuchni, zostawiając drzwi otwarte. Po chwili usłyszałam, jak wchodzi i siada na kanapie. Przepraszam, powiedział cicho. Bałem się. Czego? Spytałam chłodno, stawiając czajnik. Tego, że mi dobrze. Że jest za blisko. Że znów ktoś mógłby mnie zranić. Spotkałem moją byłą w Białymstoku. Nic nie było. Ale kiedy spojrzała na mnie, zrozumiałem, jak bardzo się boję bliskości. Słuchałam, nie przerywając. W jego głosie nie było gry, tylko szczerość zmieszana z wstydem. Usiadłam obok. Wzięłam dwie filiżanki, wsypałam zioła, zalałam wrzątkiem. Podałam mu jedną. Więc chcesz dalej mówić ze mną? Spytał niepewnie. Dopóki herbata gorąca, odparłam. Potem zobaczymy. Na chwilę uśmiechnął się. Siedzieliśmy na podłodze. Czuliśmy ciepło kubków w dłoniach i stukot zegara na ścianie. Dotknął mojego kolana. Tak, jak wtedy w kuchni, za pierwszym razem. Lekkie, prawie niezauważalne muśnięcie, które rozgrzało powietrze. Tkanina szlafroka była cienka, miękka. Przez nią czułam jego ciepło. Nadal nosisz ten stary szlafrok, powiedział z uśmiechem. Sama się dziwię. Jego dłoń przesunęła się po szwie, potem wzdłuż uda, zatrzymując się przy kolanie. Nie śpieszył się. A ja nie odsunęłam się. To nie było pożądanie. To było wróciłem. Bez wielkich słów, tylko dotyk, który mówił więcej niż cokolwiek. Kiedy spojrzał mi w oczy, powiedział. Nie wiem, jak być idealnym. Ale mogę spróbować być sobą. Jeśli pozwolisz, będę obok. Położyłam dłoń na jego policzku. Wystarczy, że będziesz. Przytulił mnie, a ja wtuliłam się w jego szyję. Nie całowaliśmy się. Siedzieliśmy tak, słuchając, jak gotuje się woda. I po raz pierwszy od wielu dni herbata znowu miała smak.
Minęły dwa tygodnie. Wszystko wróciło, prawie. Nie było już codziennych wiadomości, ale był on, w mojej kuchni, z herbatą, z uśmiechem, z ciszą, która nie potrzebowała słów. Wtorki z jabłkami, czwartki z kocem, soboty z ciszą. Każdy jego przyjazd pachniał spokojem i czymś, co przypominało dom. Tamtego wieczoru był późny sierpień. Siedziałam na parapecie w cienkiej, szarej sukience z wiązaniem w pasie. Gołe stopy, włosy spięte niedbale klamrą. Rysowałam łyżeczką wzory w resztkach herbaty, kiedy drzwi się otworzyły. Nie zapukał. Już nie musiał. Spakuj coś ciepłego, powiedział tylko. Jedziemy. Spojrzałam na zegar. Była prawie jedenasta w nocy. Nie zapytałam dokąd. Po prostu nałożyłam płaszcz na sukienkę i wciągnęłam gumowe klapki. Na parkingu czekała ta sama zielona Niwa. Silnik mruczał jak kot, niecierpliwy i łagodny. Jechaliśmy długo. Poza miasto, w stronę pól, które o tej porze roku były czarne i ciche. Światła znikały jedno po drugim. Tylko księżyc, cienki jak nacięcie nożem, wisiał nad lasem. W końcu zatrzymał się. Dom moich dziadków, powiedział, wysiadając. Nikt tu nie mieszka. Ale chciałem, żebyś zobaczyła. Drewniany dom stał na uboczu, otoczony trawą, pachnący kurzem i wspomnieniami. W środku rozłożył na podłodze koc, zapalił świeczki, wyjął ze skrzynki słoik z wiśniowym dżemem i kawałek chleba. Uczta, zaśmiał się cicho. Dla dwojga żywych i paru duchów przeszłości. Siedzieliśmy w blasku świec. Jego cień przesuwał się po ścianach, jakby dom nas słuchał. Dlaczego akurat tu? Zapytałam, liżąc palec ubrudzony dżemem. Nie odpowiedział od razu. Podszedł do starego pieca, przesunął dłonią po cegłach. Bo to jedyne miejsce, którego nigdy nikomu nie pokazałem. Wyciągnął z kieszeni małe pudełko. Nie pierścionek. Drewniane serce, wypolerowane, czarne jak węgiel. Moja mama zrobiła to, zanim zmarła. Noszę je przy sobie od lat. Chciałbym, żeby teraz było twoje. Dotknęłam go ostrożnie. Było ciepłe, jakby naprawdę oddychało. Zawiesił mi je na szyi, a potem palcami musnął moją obójczyk. Boję się, wyszeptał.
Bo przy tobie nie potrafię być nikim innym. Objęłam go, poczułam, jak jego dłonie przesuwają się po materiale mojej sukienki, wolno, z uwagą, jakby każde włókno miało znaczenie. Nie było w tym pożądania. Była prawda. Kiedy zapach świec zmieszał się z zapachem lasu, położyliśmy się na kocu. Jego głowa spoczęła na moim brzuchu, a ja gładziłam jego włosy. Za oknem śpiewały świerszcze, a noc była tak cicha, że słyszałam własne serce. Przed świtem usiadł. Jego oczy były inne, zmęczone, ale jasne. Jeśli powiem, że wyjeżdżam do Kazachstanu na pół roku. Pojedziesz ze mną? Zamarłam. Nie umiałam oddychać. Nie wiedziałam, czy żartuję, czy to prośba, czy ucieczka. Wokół nas cichła noc. W powietrzu unosił się zapach dymu i wilgoci. Nie odpowiedziałam. Słowa utknęły gdzieś między sercem a gardłem. Tylko ptaki zaczęły śpiewać. On wstał, wyszedł przed dom i długo patrzył w kierunku drogi. Kiedy wrócił, jego dłonie drżały. Wiem, że nie musisz. Ale chciałem wiedzieć, czy byś mogła. Nie zdążyłam odpowiedzieć. Z zewnątrz dobiegł szum, wiatr, gałęzie, a może coś więcej. Świeca zgasła, a na chwilę wszystko pogrążyło się w ciemności. Tylko jego ciepła dłoń na mojej szyi i to serce z czarnego drewna, które teraz biło razem z moim. Nie wiem, co powiedziałabym, gdyby zostało więcej czasu. Bo chwilę później drzwi skrzypnęły i on wyszedł na zewnątrz. Zostawił po sobie zapach mięty, ciepło dłoni i drewniane serce. Do dziś nie wiem, czy wrócił.